Powiem wam, że po ostatnim odcineczku sobie jeszcze poklikałem i no wyszła wielka lipa. Wyszła wielka lipa, no patrzcie, mam trzynaście, było ponad dwadzieścia, zrobiłem taką batelkę za trzy trzysta. Tylko i wyłącznie trzy klocuszki. Tania batelka, underdog. Underdog, no standardowy nie. Nie jest to dla mnie tryb. Zobaczymy, czy na tym underdogu w końcu uda mi się coś zgarnąć. Fajnie by było, jakby od razu wleciały dwa Gut Knife Fade'y dla Emilii i dla Isamu. No jest dla Emilii, zobaczcie, skrzyneczka za osiemdziesiąt sześć ziko. Dała od razu Gut Knife'a Fade'a, więc spoko. No, było blisko, żebym ja trafił też Gut Knife'a Fade'a, ale na razie zaczęliśmy naprawdę całkiem nieźle. Jeszcze koronka dla Isamu. No nie ma koronki dla Isamu, ale jest sticker Swag za trzy stówki w sumie prawie. I Headhunter za sto pięćdziesiąt. Za sto sześćdziesiąt dokładnie. Dobra, lovely case na Jesterze. No tutaj niestety nie wskoczyło nic, no i zobaczmy. sześć normalnych skrzynek, z których wypada motylek. No wypada motylek, też można trafić inne noże, no ale to są, e, w sumie jedyne skrzyneczki, z których może wypaść motylek, nie licząc jeszcze breakouta. Ale no zobaczmy. Zobaczmy, czy będzie jakakolwiek kosa, no bo wiadomo, ciężko to trafić. No z Dreams and Nightmare'ów nie ma nic, ale może Riptide'y? No dwa U S P ki i dwie berety. Najlepiej jakby Isamu, no obojętnie jaką kostkę trafił. Po prostu, żeby mu dało tak z pięć siedem stówek i by było super. No ale niestety i ostatni Riptide. Nie ma koski, dwa U S P ki i P P Bison. Dobra, no i wlatują cztery Jestery i zobaczmy. Jest! Isamu ma sześć klocuszków. Żeby mi nie dało karambita. Nie ma karambita. Digielek dla Emilii. No i zobaczmy, jeszcze to nie jest wygrane. No, motylek mi przeleciał, było blisko, no i zobaczmy, żeby nie dostać teraz M dziewięć. No, batelka za trójeczkę dała trójkę. No i tak to wygląda. Tak to właśnie wygląda. E, otwórzmy sobie dwa lovely case. Na Jesterze pięć stówek za dwie skrzynie. A W P K Fever Dream i S G. Okej, a może taka gigabuła za cztery stówy jedna? No, dało kałaszka Neon Ridera, szkoda, że tego karambita nie załadowało. Kałaszek dwieście pięćdziesiąt pięć. Myślałem, że to będzie w lepszym stanie. Oj, jaka slate. No myślę, że można odpuścić. Zobaczmy Duck Case'a. U M P. Okej. No wydałem trochę, ale niestety, no niestety nie wpadło nic konkretnego. E, no ja myślę, że wiecie co? Jeszcze raz, ale lecimy kuźwa po bandzie. Lecimy po prostu po bandzie, ale to sobie zamienimy. Damy to i damy to. osiem dwieście. Lecimy po bandzie. Lecimy po prostu po bandzie Underdog. Underdog with Lotus. Najmocniejsze boty i ametyst na Jesterze. Butterfly Sapphire dla, Ro-, dla Rosso albo dla Emilii.
Z procentówy nic. Jest pięknie. Jest pięknie. No jest pięknie. No po prostu miałem nosa. Miałem nosa dwoma skrzyneczkami. Dwoma skrzyneczkami. Dwoma skrzyneczkami z ośmiu klocuszków mamy osiem dyszek. No jest osiem dyszek. No powiem wam, że całkiem nieźle. No w końcu, w końcu, w końcu coś pierdzielnęło, ale no standardowo under. Standardowo underdog. No po prostu ten underdog jest chory. Ja jestem królem underdoga. No nie standardowego. Na standardowym mi nic nie wjeżdża. Procentóweczka nie dała nic. Otworzymy sobie jeszcze trzy procent gamma Dopplerka. Okej, też nic nie dało. Na spokojnie walniemy dead case'a na Jesterze. Aj, no wulkan, patrzcie to. I to był chyba Factory New, co? Nie, Minimal Wear, bo tutaj Factory New nie można trafić. A jeszcze jeden dead case. No dobra, mamy jeszcze Holińskiego za szesnaście. No i myślę, że można iść. Można iść, walnijmy jeszcze Ratleska za sześćset. No, no dzisiaj dobre wybory, dzisiaj dobre wybory, dobre kliknięcia. Jest jeszcze karambicik. No ja myślę, że jeszcze Water. Water obok Ratlesa, no myślę, że też dałem dziewiątkę Marble Fade. No nie jestem dziewiątka, ale zobaczcie, dwa masterpiece'y Poseidon i M dziewięć Marble. tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem, masterpiece fabrycznie nowy, jeszcze jeden Water. No dobra, tutaj Leaded Glass, ale nie, no dobrze. Dobrze, naprawdę walnęło. sześć dyszek Butterfly, Karambit za czwóreczkę jest dwadzieścia osiem, no dobra, dobry począteczek. No dobry począteczek, trzeba przyznać, nie jest to jeszcze powrót. Nie jest to jeszcze powrót. Ale, no tak jak pisaliście, lecimy po pół miliona i w ostatnim odcineczku też zgadywaliście, co piję. No i zobaczcie, co ja piłem w ogóle. Piłem jakieś niebieskie Frugo Ultra Blue Sparkling. Coś takiego, coś takiego. I powiem wam, że całkiem dobre to jest w sumie. E, ale nie wiem jeszcze, kto odgadł, dopiero w przyszłym odcineczku będą wyniki. To tak a propos, jakbyście pytali. Ale mega słodkie to jest, naprawdę dobre. E, I generalnie, wiecie co? E, no powiem tak, jest dalej rozdanie guta. Jest dalej rozdanie Gut Knife'a Lora za dwie dyszki. Z moim kodzikiem możecie zgarnąć właśnie takiego Gut Knife'a, wpłacając minimum dwie dyszki, ale no coś dzisiaj trafiłem, więc wiecie co? Ja tam coś jeszcze dorzucę. Zobaczmy trzy skrzyneczki eventowe na buście. No mamy Decimatorka, mamy emeczkę Dragon King, to chyba nie będzie dobry drop, a dajmy szybki tryb trzy. No słabo. Jeszcze trzy. Słabo.
A wiecie co? A walnę to na Jesterze, ale tylko jedną. Zobaczmy. Zobaczmy, może wlecą Wajsy. Ja pitole, dobra, wydałem dwa klocki, mamy stówę. Za dwa klocki mam stówę, więc yy, odpuszczę sobie tą skrzyneczkę. Może anarchia na buście? A zobaczmy w sumie, może coś fajnego wleci. Mamy w sumie Gamma Dopplera Face, trójeczkę Good Knife. tysiąc osiemset wydałem tysiąc dwieście, więc nie najgorzej, a jeszcze trzy? Mamy Masterpiece'a i mamy Digielka Ocean Drive. Okej, też w sumie nie najgorzej, a jeszcze trzy? Okej, w sumie takie dwa skinki. Ty, ja wam dorzucę jeszcze takie dwa skinki właśnie tutaj. Myślę, że to będzie git, no bo zobaczcie, sto osiemdziesiąt siedem, sto dziewięćdziesiąt dziewięć. No w sumie myślę, że spoko, no z kodzikiem sobie to możecie zgarnąć. No ja myślę co, no osiem czterdzieści, e, od czwartku. Ja myślę, że czwartek, godzina dwudziesta dziesięć, takie dwa skinki jeszcze wlatują dla was. No i co? Pierw Galil, no i jeszcze takie P dziewięćdziesiąt. Może akurat ktoś gra P dziewięćdziesiąt, więc myślę, że taka, taka P dziewięćdziesiąt śmierć od kociaków. No kurczę, mu się przyda. No myślę, że na bank. Pamiętajcie, jeśli chcecie zagrać na kodziku, no to klikacie ten zielony plusik, wpisujecie kodzik vaxes, no i otrzymujecie darmowe dwa złote, no i plus dziesięć procent do wpłaty. Wpłacasz stówkę, masz sto dziesięć, płacisz tysiąc, masz tysiąc sto. Zobacz, co widzowie robili na kodzie. Jakby ci się udało coś zrobić też na kodziku króla, no to pochwal się tym na Instagramie, linka masz w opisie. Metody płatności to Blik, Visa, Skiny, Krypto, PaySafeCard, S M S. Pamiętaj, ale musisz być pełnoletni. Musisz mieć osiemnaście lat, żeby tutaj grać. E, a ja myślę, że wiecie co? Walniemy tak, dwa razy Neona, dwa razy Stacked Case'a, damy dwa razy Plug Case'a, damy sobie dwa razy Gold Case'a, damy Whole Case'ika. No tutaj mam nadzieję, że dupnie ta naklejeczka za sześć kafli, ale no zobaczymy. E, co jeszcze byśmy mogli dorzucić? Wiecie co? Dorzućmy jeszcze tego Watera. Water jest niepozorny, a naprawdę dobrze daje na Jesterze. Dajemy Cybera też na Jesterze. Szczerze, jedna z lepszych skrzynek, jeśli chodzi o tryb Jester. sześć stówek, często wpada talon, często wpadają specjalist glovesy fade. Myślę, że skrzyneczka naprawdę ma mega potencjał. E, damy eleganta. Damy sobie eleganta. Co jeszcze byśmy mogli dodać? Wiecie co? Damy sobie dwa razy Mystery Case'a na buście. No, będziemy liczyć na farta tak naprawdę. Damy sobie jeszcze Gemstone'a na buście. No i dobra, damy dwie procentówy. Nie będziemy aż tak szaleć. Myślę, że taka batelka jedna. Jedna, jedenaście klocków. No i zobaczymy, czy jeszcze taka batelka na standardowym trybie odda. No jestem w sumie ciekawy, ale zanim rozpocznę tą batelkę, no to wiecie co? Czas na skinka dla Was. Myślę, że już go teraz zrobię, zanim wystartuję z tą batelką. No i ja standardowo wezmę go z Pirate Swapa, tam możecie wymieniać oraz sprzedawać swoje skiny lub skiny, które byście przykładowo trafili na C S G O Skinsie. No i jesteśmy już na Pirate Swapie, no i zobaczcie, tutaj przykładowo możecie wymieniać swoje skiny, e, od najtańszych do najdroższych. No tak naprawdę zobaczcie też bank skinów od Pirate Swapa. No jest to jedna z lepszych stronek do wymian i do sprzedaży.
No bank mają naprawdę potężny, możecie sobie tu zaznaczyć przykładowo skiny bez trade bana. No jak widzicie też macie naprawdę spory wybór. Wiadomo, no trzeba chwilkę poczekać, ponieważ nie wszystkie skiny są na unlocku. No za cztery dni macie hola, za... W sumie jutro już macie Dragon Lorkę, macie Pandory, macie White Lotusa, macie Glocki Fade'y, no w sumie dobra, ty, no to jeden dzień i macie naprawdę potężne skiny, więc spoko. Dodatkowo możecie sprzedawać tutaj skiny, no i od razu dostać gotówę. Jak ktoś potrzebuje hajsu na szybko, a ma skinki na sprzedaż, no to myślę, że naprawdę spoko, dostajecie to na wallet krypto, a dodatkowo możecie też kupować tutaj skinki, ewentualnie jeśli macie przykładowo koskę, a chcecie jakąś lepszą koskę i wam brakuje w wymianie, no to możecie właśnie doładować hajsik, żeby sobie po prostu dodać ten hajs do wymiany. Myślę, że spoko, bo dostajecie bonus. Z moim kodzikiem, jak sobie klikniecie tutaj ten plusik u góry i wpiszecie kodzik vaxes, to otrzymacie plus trzydzieści pięć procent do wpłaty, czyli wpłacasz stówę, masz sto trzydzieści pięć, a wpłacisz tysiąc, to masz tysiąc trzysta pięćdziesiąt z moim kodem. No ale dobra, wiecie co? No po dzisiejszym trafieniu, no i mam tysiąc pięćset jeszcze na stronce, no to ja myślę, że trzy stówki. No dzisiaj trzy stówki, ale skinki na unlocku. No i zobaczmy. Galilek, kurczę, dosyć ciekawy, ale nie każdy gra Galilem. Digielek, często wam rozdawałem tego Digla Printstream, więc myślę, że można odpuścić. Mamy jakieś teki, mamy StatTraka Kartela, mamy kałaszka Neon Rider i wiecie co? No ja myślę, że w sumie ten kałaszek Neon Rider to będzie tak naprawdę najlepszy skinek dla was, bo każdy gra kałaszkiem, ten kałaszek jest naprawdę świetny w C S-ie dwójeczce, więc myślę, że w sumie ten kałaszek, ten kałaszek. No i co? No żeby wygrać kałaszka musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki to będzie złotóweczka i dwadzieścia groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. E, dodatkowo musisz zostawić suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że to sprawdzam. Nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie. No i dzisiaj w komentarzu piszesz, ile jest wart teraz twój ekwipunek. Ile masz siana w ekwipunku. No i tyle, a ja potwierdzam. No i zobaczcie, jak to wygląda. Mamy ekranik, finalizacja transakcji. Nie możemy teraz nic zrobić, jedynie co, no to możemy skontaktować się z supportem, jakbyście mieli jakiś problem, ale tutaj wymiany są naprawdę szybkie i bezproblemowe. No i zobaczcie, tutaj już tak naprawdę wysyłany jest do nas skinek. No i generalnie czekamy, no nie wiem, jeszcze myślę siedem sekund. siedem sekund i będziemy mieli tu coś takiego jak potwierdź. No i zobaczcie, potwierdź i mamy kałaszka Neon Ridera. No i to jest skinek dla Was, bez naklejek, bez name taga, ale z najlepszym floatem, jaki był na stronie, czyli po prostu najlepszy look skinka. E, a my co? Wracamy do batelki i będzie grubo. No a tutaj mamy, twoja wymiana została zakończona i możecie wymieniać dalej. Ale czas na batelkę, czas na batelkę i dajemy Adriana i dajemy Rosso. Dajemy Adriana i dajemy Rosso, no i zobaczmy, zobaczmy jaki będzie początek batelki wróżba. Oj, Rosso. No Ross, dwieście pięćdziesiąt pięć ziko ze skrzyneczki Neon Case.
Emeczka Decimator dla mnie za stówkę. No i zobaczmy stack case'a. Może da Guta Fade'a znowu. Mamy Maka dziesięć, no jest to najlepszy skinek z tych wszystkich, ale to nie jest jeszcze to, co bym chciał. Druga. No emeczka Leader Glass. Niestety, Guta Fade'a nie ma, ale może Bowick z Plug Case'a. Oj, Gloczek i A K Ice Cold. A K Ice Cold lepszy. Drugi Plug Case. Dajcie Bowicka. O, Bowick przeleciał, no nie ma. Mamy Glocka przeźroczysty, przeźroczyste coś tam. Zobaczmy. O, tysiąc złotych. No i spoko w sumie. Spoko. Skrzyneczka za sto osiemdziesiąt pięć ziko dała nam tysiaka. Szkoda, że to nie koronka za trzy, ale i tak spoko. Wyszliśmy na konkretne prowadzenie i teraz sticker za sześć. No nie ma stickerka za sześć. Ale jakiś karambicik, slotter, coś ten tego jest. Deagle Ocean Dry. No siedem dyszek mamy. Może Water i M dziewięć. Oj, glowsy za trzy. Za półtora. No i zobaczmy, czy da Talona Cyber Case. No i mamy Talona. O tym właśnie mówiłem. Ta skrzyneczka jest pojebana. sześć stówek. sześć stówek. Skrzyneczka na Jesterze, a ona wypluła, zobaczcie jakie trzy skinki. Gut Knife'a za osiemset, glowsy za trzy K i Talona za cztery trzysta. No jakby dało drugiego. Jakby dało drugiego, ale A W P Prince teraz. Nie, no A W P Manowar. Jakby dało Prince'a, to by było zajebiście. Ale ze skrzyneczki za w sumie ile? Cztery stówki? Cztery stówki taki redlining za sześćset, no to nawet spoko. O kurde. I za cztery stówki jebaniutki trafił jeszcze Ursusa. Zobaczmy, co da Gemstone. Okej, dalej na prowadzeniu, ale ledwo. No, White Lotus przeleciał Adrianowi. No i zobaczmy, jak teraz coś da, no to będzie lipa. Jest! Mamy! Mamy! Taką batelkę na standardowym trybie. Rosso zgarnął trzy miliony punktów. Ale my zgarnęliśmy batelkę. Myślę, że i tak spoko. dwadzieścia cztery klocki. Wysyłamy tutaj faka. I powiem wam, że jest nieźle. Jest karambicik, jest taki butterfly. Mamy trzydzieści siedem dziewięćset jeszcze w sianie. Walnijmy power upa, proszę, Wajsy. No nie Wajsy, ale nie jest to ten tek, nie jest to ten A U G za piętnaście ziko. Są to glowsy za sześć trzysta, dobry drop, można wyjść. Walimy jeszcze trzy procent White Lotusa. No jakby wleciał, to by było naprawdę teraz mega, ale zobaczmy jeszcze może motyl. Motylka też nie będzie. Wiecie, co mnie kusi? Kusi mnie kliknąć tego Gemstone Case'a, ale myślę, że otwórzmy Eleganta. O, A W P Prince tutaj, a mi daje A W P Manowar. No mi dała A W P Manowara, walnę jeszcze jednego. Aj, i Famas, no dobra, no nie te kliknięcie i zobaczmy. Beast Case na sam koniec.
A W P Neo-Noir. No nie zawsze na tym Jesterze daje. Pamiętajcie, że nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, nie zawsze się wygrywa. Ale możemy jeszcze walnąć trzy whole case'y i może jeszcze wpadnie stickerek za szóstkę. No niestety nie. A to by było na tyle. Na razie.